Siedzicie na imprezie i są jacyś ludzie. I często się zdarzy tak, że okaże się, że macie jakieś wspólne tematy z kimś, co nie? Czyli na przykład, nie wiem, siedzicie sobie i jest totalnie ziomek, którego nie znacie i nagle mówicie, no ja to lubię na desce jeździć i znam na przykład jakiegoś tam ziomka, co jeździ na desce, on mówi, co ty gadasz, też go znasz? Wow, ja też go znam, stary, my byliśmy ziomkami. No i takie sytuacje są częste, nie? Myślę, że, no myślę, że to jest normalne. Spotyka się ludzi, którzy po, albo mają podobne zainteresowania, albo podobnych ludzi znają i się okazuje, wow, stary, my znamy tego samego. I Tromba z jakimś ziomkiem się, że tak powiem, okazało, że mają wspólnego, wiecie co, że jakiś ziomek taki z Krakowa i próbował ich przelizać, bo jest, bo jest gejem.
Zgadali. Obu.
Jak spotykacie kogoś, stary, ty też jeździsz na desce, ja też kocham deskę, a oni się zgadali tym, że on też się chciał przelizać, mnie też chciał przelizać.
Chodzi.
<laughs> No czajcie to. W sensie oczywiście chłopaki nie są y, homoseksualni, są normalni, heteroseksualni, ale ten typek był homo, ten jeden.
I kumplem. Ale był homo. No i
I po prostu ja nie mogłem uwierzyć, ja nie mogłem uwierzyć.